Cześć wszystkim, z tej strony Kim Jestem, wasz koreański ziomek z Lublina. A dzisiaj chciałbym wam opowiadać, jak poznałem swoją żonę. W sumie mówiłem kiedyś o tym w innym wideo i też pewnie zauważyliście w tytule wideo, moja żona jest Polką. Polki najlepsze. I pozdrawiam wszystkie Polki. Więc nie będę tam przeciągać, tylko od razu wam powiem, jak to było. Może takie szczegóły to może później wam powiem, nie? Więc jesteśmy już 8 lat po ślubie, a przed ślubem byliśmy ze 2 lata ze sobą, więc no już się znamy 10 lat. Poznaliśmy się pierwszy raz przez naszego wspólnego znajomego i potem zaproponowałem, żeby się jeszcze raz spotkać i tak dalej, no i wyszło. No szczerze, to nie było tak jak w niektórym K-drama, że patrzysz pierwszy raz na kogoś i muzyka w tle. You are my destiny. No i miłość, no i koniec i kropka. No tak nie było, nie? No bez przesady. To jest prawdziwe życie, nie? A nie jakaś tam bajka. No oczywiście w żaden sposób nie obrażając ludzi, którzy mieli miłość od pierwszego wejrzenia, nie? No nie ukrywam, że mi się ona bardzo podobała. To znaczy, no nadal mi się podoba jak coś. Ale chodzi o to, że po prostu zaczęliśmy się spotykać, dużo ze sobą rozmawiać i dopiero wtedy stwierdziliśmy, że mamy podobną wartość i podobny życiowy cel. No i to było to. A jeszcze pamiętam, jak ją pierwszy raz zobaczyłem, to podszedłem do niej i tam zagadałem. Taka bajerka, nie? Siemaneczko, blondyneczko, nie? No nie, no żartuję, nie? Ale no coś tam, wtedy było no siema, tam coś, tam coś, tam coś, tam do niej zagadałem, a ona do mnie mówi, a ty mówisz po polsku? A i prawie zapomniałem, bo ja tam nie miałem tutaj no żadnej preferencji co do narodowości żony. Dla mnie mogła być Polka, Koreanka, czy mogłaby być nawet z innego kraju. Jak jest dobra dla mnie, to spoko jest po prostu, nie? Czyli jeśli się dobrze kumamy, to wszystko git, no gra gitara, no nie? Więc ogólnie miałem takie podejście. A moja żona miała tak, że no chciała mieć Polaka, blond włosy. No i widzicie, no niech ma. I teraz, no, jeśli mam dodać jakieś tam tutaj szczegóły, mi się wydaje, że nasze małżeństwo jest dosyć, no, charakterystyczne. No, tak staram się patrzeć też obiektywnie, co nie? Ale, no, bo jeśli chodzi o małżeństwo polsko-koreańskie, no, szczególnie mąż Koreańczyk, żona Polka, tak z mojego doświadczenia, no, to znaczy, <laughs> nie, no, bardziej z mojej obserwacji, bo wcześniej ślubu nie brałem, to często wygląda tak, że przed ślubem, wiecie, no, Polka zainteresowana czy zafascynowana koreańską kulturą, czy powiedzmy zna K-pop, czy K-drama i tak dalej, albo powiedzmy pracuje w koreańskiej firmie, albo nawet i mieszka w Korei powiedzmy, czyli coś tam ma z tą Koreą, czy koreańską kulturą, co nie? A moja żona nic. Nic o Korei nie wiedziała. Na początku nawet w ogóle nie wiedziała, że ja z Korei jestem, ale w sumie ciężko rozpoznawać, prawda? Ale to nieważne. No i potem, jak zaczęliśmy być razem, to tak szczerze z mojej strony, ja też tam nie za bardzo się starałem specjalnie, żeby jej przekazać czy pokazać koreańską kulturę.
No bo wtedy jakoś tak mieliśmy, że no mieliśmy inne tematy, no może dla nas ważniejsze, nie? I jakoś o tym za bardzo nie myśleliśmy. No i tak wyglądało u nas, no mieliśmy bardziej takie, no wiecie, normalne życiowe tematy. <laughs> Tak jakby tej Korei w ogóle nie było. No wiecie, o co mi chodzi, nie? No i tak jak wiecie, tym bardziej w Lublinie nie ma takiego no, społeczeństwa koreańskiego, że no i tym bardziej nie miała takiego kontaktu z koreańską kulturą. No na pewno więcej by miała taką okazję we Wrocławiu. No czasami może było tak, że no oczywiście w formie żartu mówiłem jej, jak jest w Korei, no jak ja chcę coś ugrać, że w Korei jest tak, więc to musi być tak. To ona wtedy kiwa głową, no a no dobra, ale jesteśmy w Polsce. No i ma rację. Ale jak już poznała moich rodziców i byliśmy we Wrocławiu kilka razy, bo tak jak wiecie, tam jest dużo Koreańczyków i potem jeszcze byliśmy w Korei, to wtedy już poznała koreańską kulturę. I teraz ogląda K-drama, gotuje koreańskie szamy lepiej niż ja teraz. Więc tak to jest. Teraz zupełnie inaczej niż kiedyś. Teraz uczy się koreańskiego, jest coraz lepiej, ale no jednak to nie jest chyba łatwy język dla Polaków, prawda? Więc mojej żonie spodobała się koreańska kultura, ale jednocześnie też dba o polskie zwyczaje czy polską kulturę i za to ją bardzo szanuję. I też się tak uzupełniamy, prawda? Czasem mocno jestem zaangażowany w pewnych kwestiach, czyli no, na przykład praca, czy inne rzeczy, które chcę osiągnąć. I jak nie idzie według mojej myśli czy planu, to potrafię mieć doła czy stresy. To zawsze mi podpowiada, że też są inne drogi czy inny sposób i czasem mnie tak kieruje, żebym mógł znaleźć tą właściwą odpowiedź. I często tak bywa, że moja żona często mi przypomina, co jest najważniejsze w naszym życiu. No ale jednak czasem się śmieję i tak z żartem do mojej żony mówię, ty to pewnie wtedy nie wiedziałaś nawet, gdzie Korea leży na mapie, nie? I się tak z niej śmieję, ale ona też się ze mnie śmieje i mówi, no nie. Ja w końcu nie wiem, czy to prawda, czy żart, ale czy to ważne? Ważne, że teraz wie. A może nie wie? Ostatnio próbuję namawiać, żeby się pokazała na moim filmiku. Też no, niektórzy z moich widzów coś takiego zasugerowali, ale na razie ona niestety nie chce. No może po prostu nie jest jeszcze do tego psychicznie nastawiona, ale mam nadzieję, że kiedyś nam się to uda. Więc tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Agatka,
Słucham.
chodź na chwilę.
Boże, co chcesz? Co?
Gdzie jest Korea?
Nie wiem, Południowa Ameryka? Australia? Nie, to dalej od Australii. Ty nie ma. Nie ma. Nie wierzę.
Nie, to oczywiście żart, oczywiście, nie?